Dzień dobry, ja nazywam się Maciej Birecki i mam przyjemność poprowadzić dla Państwa kolejny webinar z cyklu WyPytacie, my odpowiadamy. Tematem dzisiejszego spotkania będzie wycena leku recepturowego po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Opowiem o tym, jakie składowe będą wchodzić w cenę leku recepturowego oraz pokażę na przykładach, w jaki sposób wyceniać lek recepturowy dla pacjenta. Jak doskonale wiemy, zmianę w kwestii ceny leku recepturowego wprowadziła duża nowelizacja ustawy refundacyjnej. Została ona opublikowana siedemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jednak zmiany w kwestii ceny leku recepturowego wejdą w życie dopiero pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Duża nowelizacja ustawy refundacyjnej mówi o tym, że pacjent, nabywając lek recepturowy, oprócz odpłatności ryczałtowej, jak to miało miejsce do tej pory, za ten lek będzie musiał również dopłacić różnicę między ceną nabycia surowców farmaceutycznych przez aptekę, a wysokością limitów finansowania tych surowców, które zostaną określone przez prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia. Ja tylko przypomnę, że op-, odpłatność ryczałtowa jest ściśle skorelowana z kwotą minimalnego wynagrodzenia za pracę. Wynosi ona pół procent tej kwoty i od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odpłatność ryczałtowa będzie wynosić dwadzieścia jeden złotych i dwadzieścia groszy, natomiast od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kwota ta wzrośnie do wartości dwudziestu jeden złotych i pięćdziesięciu groszy. Jeśli chodzi na temat, natomiast o limit finansowania, to duża nowelizacja ustawy refundacyjnej określa, że wysokością limitu finansowania za jednostkę surowca farmaceutycznego jest, y, wyznacza się go na poziomie piętnastego percentyla rozkładu cen danego surowca farmaceutycznego w roku poprzedzającym publikację wykazu na podstawie danych, które zos-, zostały przekazane przez apteki do Narodowego Funduszu Zdrowia. Co ważne, ustawa również ogranicza tutaj, że w każdym kolejnym roku limit finansowania dla danego surowca nie może być wyższy niż trzydziesty percentyl rozkładu cen danego surowca z roku poprzedzającego rok ubiegły. Jest to takie zapobiegawcze, e, działanie, zapobiegające nadmiernemu, e, nadmiernemu wzrostowi limitu finansowania w przyszłości, w kolejnej, kolejnych latach. Wykaz limitu finansowania będzie publikowany ka-, corocznie przez, e, prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia. Jest on zobowiązany do opublikowania takiego wykazu do pierwszego czerwca każdego roku, natomiast taki wykaz będzie później obowiązywał od pierwszego lipca tego roku. Wyjątkiem jest kolejny rok, ponieważ, e, prezes Narodowego Funduszu Zdrowia opublikował wykaz limitów finansowania dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wykaz ten został opublikowany na podstawie danych z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i będzie on obowiązywał od pierwszego stycznia przyszłego roku.
Będzie on obowiązywał nie cały rok, tylko do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, natomiast od pierwszego lipca przyszłego roku będzie już obowiązywał nowy wykaz, który zostanie opublikowany na podstawie danych z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Aktualny wykaz limitów finansowania surowców farmaceutycznych możecie Państwo sprawdzić na portalu receptura kropka p l. Link znajdziecie Państwo na prezentacji. Podsumowując, pacjent za, za lek recepturowy od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku będzie musiał zapłacić odpłatność ryczałtową, jak to miało miejsce do tej pory, oraz różnicę między wartością limitu finansowania określoną przez prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia, a ceną danego surowca, ceną danego surowca, za jaką apteka nabyła ten surowiec z hurtowni farmaceutycznej. Co niezwykle istotne, na dotychczasowych zasadach, to znaczy w pełni będą finansowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, czyli tutaj nie będzie obowiązywo-, obowiązywała ta różnica między wysokością limitu a, a ceną zakupu przez aptekę. W pełni będą finansowane opakowania wykorzystywane do przygotowania leku recepturowego, czyli na przykład pojemniki na maści. W pełni będą finansowane również leki gotowe, które mogą być traktowane jako surowce farmaceutyczne przy sporządzaniu leków recepturowych. Oraz w pełni będą finansowane także surowce farmaceutyczne, które nie zostały uwzględnione w wykazie limitów finansowania, e, który został opublikowany przez prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia. W aktualnym, e, wykazie limitu finansowania takim surowcem na przykład jest, e, omeprazol. Nie, nie ma go w tym wykazie limitu finansowania przez prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia, więc ten surowiec farmaceutyczny będzie w pełni finansowany, e, w pełni finansowany przez, e, fundusz, niezależnie od tego, jaką jego ilość się użyje do sporządzenia danego leku recepturowego. Teraz pokrótce na przykładach, e, przedstawię, w jaki sposób wyceniać lek recepturowy dla pacjenta. Pierwszym, e, przykładowym lekiem recepturowym jest, e, maść o masie stu gramów. W skład tej maści wchodzi cygnolina, kwas salicylowy, salicylowy oraz wazelina biała. E, Podstawą, e, podstawą ceny takiej maści będzie oczywiście opłata ryczałtowa. Za sto gram, za sto gram maści opłata od pierwszego stycznia będzie wynosić dwadzieścia jeden złotych i dwadzieścia groszy. Do tej kwoty oczywiście musimy jeszcze doliczyć różnicę między ceną zakupu danego surowca przez hurto-, przez aptekę od z hurtowni farmaceutycznej, a wysokością limitu, o, finansowania danego surowca opublikowanego przez N F Z.
I pierwsze obliczenia tutaj wykonamy dla cignoliny. Cignolina, czyli synonim ditranol. Pod takim synonimem znajdziemy, znajdziemy ten surowiec w wykazie limitów finansowania. I tutaj wykaz limitu finansowania dla jednego gramu ditranolu wynosi trzysta siedemdziesiąt złotych netto. Apteka zakupiła jeden gram tego surowca natomiast w kwocie czterystu siedemdziesięciu złotych netto. Te ceny są wzięte z jednej z aptek, są to ceny całkowicie przypadkowe, więc proszę nie brać ich sobie do serca. Każdy wiadomo, że te ceny prezentowane przez hurtownie, zakupywane surowce przez z hurtowni farmaceutycznych są, mają przeróżne ceny, więc, więc to, to tylko jest tutaj przykład dany, żeby, żeby Państwo zrozumieli, w jaki sposób wyceniać lek recepturowy. Wracając do tej wyceny. Do sporządzenia użyto dwadzieścia pięć setnych grama ditranolu, stąd wartość, wartość tego dwudziestu pięciu setnych gram ditranolu musimy przemnożyć przez cenę jednego grama, co daje nam kwotę stu siedemnastu złotych i pięćdziesięciu groszy netto. Do tej kwoty oczywiście musimy doliczyć jeszcze podatek V A T w wysokości ośmiu procent, co daje nam kwotę stu dwudziestu sześciu złotych dziewięćdziesięciu groszy za dwadzieścia pięć setnych gram surowca. Tyle apteka zapłaciła za ten surowiec z hurtowni farmaceutycznej. Natomiast limit finansowania dla dwudziestu pięciu setnych gram ditranolu wynosi dziewięćdziesiąt dwa złote i pięćdziesiąt groszy netto. Do tej kwoty dodajemy osiem procent V A T, co daje nam wartość dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych i dziewięćdziesięciu groszy. Kwotę, jaką pacjent będzie musiał tutaj dopłacić za, za ditranol, stanowi różnica między wartością, ceną tego surowca, zapła-, którą apteka zapłaciła hurtowni farmaceutycznej, czyli jest to dla dwudziestu pięciu setnych grama ditranolu sto dwadzieścia sześć złotych i dziewięćdziesiąt groszy, a wysokością limitu finansowania. Dla dwudziestu pięciu setnych gram ditranolu będzie to kwota dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych i dziewięćdziesięciu groszy. Różnica między tymi wartościami to jest dwadzieścia siedem złotych, to jest kwota, jaką pacjent będzie musiał dopłacić za sam ditranol. Podobne wyliczenia musimy zrobić również dla kwasu salicylo-, salicylowego oraz wazeliny białej. Kwas salicylowy, limit finansowania za jeden gram jest złoty czterdzieści dwa netto, natomiast apteka zakupiła ten kwas salicylowy za dwa złote i dziesięć groszy za jeden gram. W przeliczeniu na jeden gram, niezależnie od tego, jaki, jaką tam objętość opakowania wzięliśmy pod uwagę. Tutaj był akurat dziesięć gram brane pod uwagę. Zapewne jeśli będziemy mieli większe, większe opakowanie, to ta cena będzie niższa. Możliwe, że będzie również niższa niż limit finansowania. Do wykonania leku recepturowego użyto jeden gram surowca, więc nie musimy tutaj nic przemnażać.
Do kwoty dwa dziesięć, którą apteka zapłaciła za jeden gram tego surowca hurtowni farmaceutycznej, dodajemy osiem procent V A T u i daje nam to wartość dwa dwadzieścia siedem. Natomiast do limitu finansowania złoty czterdzieści dwa, jeśli dodamy osiem procent V A T u, no to daje nam to kwotę złoty pięćdziesiąt trzy. Różnica między dwoma tymi wartościami to jest siedemdziesiąt cztery grosze i to jest kwota, jaką pacjent będzie musiał dopłacić, dopłacić do, do kwasu salicylowego, do ceny leku recepturowego. Jeśli chodzi o wazelinę białą, to tutaj limit finansowania określony przez prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia za jeden gram to jest dwanaście groszy. Natomiast e, surowiec, surowiec apteka zakupiła za dziesięć groszy za jeden gram. Oznacza to, że cena zakupu surowca jest niższa niż e, wartość limitu finansowania jego, więc tutaj pacjent nie będzie musiał nic dopłacać. Jeszcze musimy tutaj spojrzeć na pojemnik na maść. Tak jak wspomniałem na samym początku, pojemnik na maść, tak jak wszystkie opakowania leków recepturowych, będzie w pełni finansowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Podsumowując, pacjent za taki lek zapłaci dwadzieścia jeden złotych i dwadzieścia groszy, czyli opłatę ryczałtową. dwadzieścia siedem złotych jest to ta różnica wynikająca z, między, z ceny zakupu, e, ceny zakupu cignoliny a wysokości limitu jej finansowania i siedemdziesiąt cztery grosze za kwas salicylowy. Tak przypomnę tylko, że wazelina biała oraz pojemnik na, e, pojemnik na tą maść będzie w pełni sfinansowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia. dwadzieścia jeden złotych dwadzieścia groszy plus dwadzieścia siedem złotych i plus siedemdziesiąt cztery grosze daje na kwotę czterdzieści osiem złotych dziewięćdziesiąt cztery groszy, którą pacjent zapłaci za tak, tak sporządzony lek recepturowy. Przejdźmy do drugiego przykładu. W drugim przykładzie mamy do wykonania proszki. Mamy do wykonania czterdzieści proszków, których składnikiem będzie spironol. Spironol w jednym proszku mamy mieć pięć miligramów. Dopełniamy ten proszek glukozą. Za czterdzieści proszków pacjent będzie musiał zapłacić podwójną kwotę ryczałtową. Doskonale wiemy, że jeden ryczałt odpowiada dwudziestu, dwudziestu proszkom, więc czterdzieści proszków będzie to podwójna opłata ryczałtowa. Od pierwszego stycznia będzie to czterdzieści dwa złote i czterdzieści groszy. Spironol natomiast użyty tutaj do sporządzenia tych proszków będzie z gotowego produktu leczniczego w postaci tabletek. Zostanie on w pełni sfinansowany tutaj z, przez Narodowy Fundusz Zdrowia, a to dlatego, że dawka tej substancji, czyli pięć miligramów w pojedynczym proszku, jest mniejsza niż zarejestrowana najmniejsza dawka leku gotowego. W przypadku spironolu jest to dwadzieścia pięć miligramów.
Natomiast wyliczenia musimy tutaj dokonać odnośnie glukozy. Tutaj bardzo uprościłem te wyliczenia ze względu, ze względu na to, żeby jak najprościej Państwu pokazać, w jaki sposób, w jaki sposób wyceniać lek recepturowy. Przyjąłem, że musimy dopełnić do jednej dziesiątej grama masę całego proszku. Nie brałem tutaj pod uwagę masy tabletkowej wynikającej ze sproszkowania spironolu. I tak, różnica między masą całego proszku a dawką, pojedynczą dawką spironolu to jest dziewięćdziesiąt pięć tysięcznych grama. Przemnożona przez czterdzieści proszków daje nam trzy i osiem dziesiątych grama glukozy, jaką należy użyć do sporządzenia wszystkich proszków. Wysokość limitu finansowania jednego grama glukozy y, określona przez prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia wynosi pięćdziesiąt pięć tysięcznych złotego netto, natomiast apteka jeden gram glukozy kupiła za czterdzieści groszy netto. Jeśli te czterdzieści groszy przemnożymy przez trzy i osiem dziesiątych grama, no to wartość tutaj, e, wartość e, tej glukozy zakupiona przez aptekę wyniosła złoty pięćdziesiąt dwa netto, dodajemy osiem procent V A T u, co daje nam kwotę złoty sześćdziesiąt cztery. Natomiast e, takie same obliczenia musimy dokonać do limitu finansowania, do e, wartości limitu finansowania. pięć i pół grosza netto tego limitu finansowania ustalonego przez N F Z przemnożone przez trzy i osiem dziesiątych grama daje nam dwadzieścia jeden setnych złotego, czyli dwadzieścia jeden groszy. Dodajemy osiem procent V A T u do tej wartości, co daje nam dwadzieścia trzy grosze. Złoty sześćdziesiąt cztery, czyli cena zakupu glukozy przez aptekę, minus dwadzieścia trzy grosze, czyli wartość limitu finansowania tej glukozy użytej, daje nam kwotę złoty czterdzieści jeden, którą pacjent będzie musiał dopłacić do ceny leku recepturowego. Opłatki skrobiowe użyte do sporządzenia tych proszków, jak każde opakowanie leku recepturowego, zostaną w pełni sfinansowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Powyższy lek recepturowy będzie zatem kosztować czterdzieści dwa złote czterdzieści groszy, czyli podwójna kwota ryczałtowa, plus złoty czterdzieści jeden za glukozę, za tą dopłatę do różnicy między ceną zakupu glukozy a wartością limitu jej finansowania przez N F Z. Daje nam to kwotę czterdzieści trzy złote osiemdziesiąt jeden groszy, jaką pacjent zapłaci za tak sporządzony lek recepturowy. Ja mam nadzieję, że w jakiś sposób wyjaśniłem Państwu za złożoność wyceniania tych leków recepturowych, jaka będzie miała miejsce od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Natomiast o wyzwaniach, jakie apteki czekają w związku z tymi zmianami, a także o, o tym, co one oznaczają dla pacjentów, co one oznaczają dla producentów surowców farmaceutycznych, w jednym z programów Kwadrans z Farmacją rozmawia Łukasz Waligórski z redaktorem naczelnym portalu receptura kropka p l Arkadiuszem Przybylskim. Link do tej rozmowy znajdziecie Państwo na prezentacji. Zachęcam do odsłuchania. Bardzo ciekawa rozmowa i wyjaśniająca w ogóle zawiłość całego problemu. Serdecznie dziękuję Państwu i zapraszam do realizacji innych szkoleń na portalu farmacja kropka edu kropka p l.